Robimy aukcję domów w akademiku na pięćdziesiątym piętrze. Yo, yo. Co to za fajne rzeczy. Monika, chcesz coś powiedzieć? <laughs> Wiciu?
Debil.
<laughs> Wbijamy do lodówy standardowo. O kurde, jaki czajniczek. Firmowa marka, Sensor. Wujitsu. Tutaj jest Wujitsu. A, witamy na akademiku. Mamy zdjęcie na tle. Pizzunia dwadzieścia trzy zeta. O kurde, jaka zbiórka na biedne dzieci. Dobra. O, co my tu mamy? O, <laughs> co to? Co to? Wygląda jak taka...
Na cytrynę to jest.
A, wygląda właśnie jak cytryna. Browarek, Bobo Fruit? Bobo Fruit. <laughs>
Sok malinowy.
Dobra, dobra. Już nic nie mów. <laughs> Twist, mleczko, ee, nic specjalnego. Mleczka, twisty. Masło kremowe.
Nie no, to kto by pomyślał.
<laughs> A tu jakieś mięsko też. Eee, no powiem ci, że jakichś wybojów to tutaj nie ma zbytnich. Tutaj są wyboje. Cały arsenał. Yo, yo. Kurde, muszę jeszcze zrobić ten. Muszę jeszcze zrobić. A, łazienka jest zajęta. Anka! <laughs> Potrzebuję zrobić, sfotografować piramidę. Wizirek. Wiziruj zawsze spoko. Pan, pan Wizirek. Mniami jadłbym. Siema. <laughs> Elo. Ja robię aukcję domu. To jest pan prysznic, ale za dużo tutaj nie widać.
Prysznic.
<laughs> Czekaj no. Muszę sfotografować piramidę. Nie widać. Cały arsenał mamy. Dobry żel. Polecam go, też takiego używam. Nie wiem, kogo to jest, ale polecam. Z mojej strony to wszystko. Wiciu. <laughs> Okej. First step, ziom. Do butów. O, jeszcze widoki Wielka Orkiestra Świątecznej Przemocy. Yo, yo.
Ej, Witek?
Yo, yo, serducho wali mi.
Będzie ci potrzebna ta gumka?
Serduszko mi wali.
A mogę sobie ją wziąć? Znaczy, bo chciałam bo związać sobie warkocza.
Serduszko puka w rytmie czacza.
Przemek, ty chyba jeszcze jesteś wczorajszy.
<laughs> Nieprawda.
No polemizowałabym.
Lec lecimy z tematem. Patrzcie, co tu jest. Kurde, Wrocław. Wrocław nocą. Za dnia. Patrzcie, kurde, jeden za drugim jadą. Parking. Mak pod samym... Da się to przybliżyć? Mak pod samym akademikiem. Kulturka gra. Tutaj najwyższej klasy rower za trzydzieści koła euro. Tutaj jajeczka i gniazdeczko zrobione przez gołębie. No, widać, że sprzątane to tu nie jest codziennie, ale cóż, no. Nic się nie poradzi. Woda zawsze spoko. Pij wodę, będziesz wielki. Kurde, patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę. Masakra. Jacy ma, jakie małe ludziki. Zobacz. Zobacz, jakie małe ludziki. Zaraz telefon spadnie z pięćdziesiątego piętra. Tu jest jeszcze trochę pięter do góry, nie wiem, czy to widać. Chyba nie tak. Dobry dźwigol. Jak mi telefon teraz spadnie z ręki, to będzie nara. Kurde, pan Gołąbek. Nie wiem, czy go widać. Pan Gołąbek. <laughs> Dobra. Starczy tego dobrego chyba. Może jeszcze najwyższej jakości najwyższej jakości Tiger Energy Drink. Złoty siedemdziesiąt. Biedronka. Litr za sztukę. O kurde, patrzcie, co tu mamy. Można obserwować różne rzeczy. Ciekawe. Można obserwować ptaki za pomocą tego urządzenia. Chyba sobie poobserwujemy dzisiaj. Yo, yo, motherfucker. Jestem myśliwym w... w...
Muszę... Poluję na zwierzynę. Jestem myśliwym. Widać tu coś? Przez to? Patrzcie, patrzcie. A, chyba nic nie widać. Nie można przybliżyć. <laughs> Ej, nie, nie zamykaj mnie! Eee, puśćcie mnie! Eee. <laughs> Zamknął mnie z jakimiś ptakami i teraz co? Teraz się boję. <laughs> Dobra, muszę wyłapać zwierzynę. Nie, nie widać. Nic. Chcę wejść. <laughs> Nie widać cię. Przez to teraz cię widać. <laughs> Otwieraj, policja. Ja pierdzielę nawet żelazko. Tutaj to jest kurde szał ciał, powiem ci. <laughs> Wszystko jasne. No otwórz, oddam ci twoje ten lornetkę. O kurde, ta lornetka jest sponsorowa- sponsorowana przez Kapitał Ludzki.
Zajebał.
Zajebałem ze szkoły, z gimnazjum we Wręczycy, przyznaj się, tą lornetkę. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Witka, Witka Facebookonio. Kotek opowie ci historię. Yo. Uuu. Dobra. Przyjrzyj się dokładnie, ziom.
Ja pierdolę.
<laughs>
Strasznie się dziwnie.
Co tu jest jeszcze ciekawego? Państwo suszenie. Ech. Dobra, wychodzę na klatkę, nie ma się co szczypać. Yo, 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 yo. Dalej tam. Kurde, patrzcie jakie widoki. W klatce. Masakra. Masakra. Można tu wejść na balkon? Lul. Pozamykali wszystko. Nie mam pytań. Czekaj, co tu jest? Jakieś drzwi? Bo łazienka. Można w sumie wjechać ewentualnie. Nie dotykać urządzenie elektryczne. O to. To wjeżdżamy. Przegroda ochronna. Eee, no kurde. Nie ma się co. A, jeszcze jedno. Jeszcze czujnik ruchu. Bym zapomniał. Pani kamerka.
Ech. Julat. Yo, yo. Podciągamy się. <laughs> Patrzcie, jaki drążek dojebany, można się podciągać. Nie, bo tu telefon zniszczę. Śpiworek. To twoja książka? Miecz przeznaczenia Wiedźmin. Czytałbym. Czujnik ruchu. Kilka słów do kamery. Dziękujemy. Plan lekcji. Yo. Coś ty zrobił do realizacji planu. Gdzie jest Korwin? Nie ma Korwina. Ej. Eee... Tempa.
Grzegorz Świeżejta wstaje!
Pani Sówka.
Jeszcze nie wstał Dominik. Przynajmniej tak wynikało z jego maila, który tutaj do mnie wysłał, że słucha R M F Max i tego programu Hit za Hitem w łóżku. No a kto bogatemu zabroni, jeżeli to jest tylko możliwe, powiem szczerze, trochę zazdroszczę.
Pierdol? Pierdol? Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Nie damy pogrześć wiary. Co to za dupeczki oglądasz? Pokaż, już przewinąłeś, tak, jasne. Uważaj, na jakie zdjęcia wrzucasz do sieci. No. <laughs> What the fuck. Oxford Online, o. Coś fajnego. Ej, kurde, na gołe, gołąb ucieka, był tu na tym se siedział. Na balkonie. O, leci. Dobra, kończymy tą zabawę, bo jest dwanaście.